Cześć, witajcie w edycji specjalnej mojej wieczornej pielęgnacji. Ten film jest o tyle niezwykły, że powstał we współpracy z Lirene i z nową serią ich kosmetyków. Pokażę Wam dzisiaj, jak trochę bardziej można ograniczyć opakowania plastikowe, jeśli kupujecie kosmetyki na przykład po prostu w zwykłej drogerii. Czasem nie mamy możliwości wyszukiwania jakichś totalnie zero waste'owych perełek i fajnie, kiedy producenci wychodzą z takimi propozycjami kosmetyków, propozycjami opakowań kosmetyków, które są jednak takie bardziej eko. No i właśnie cała seria Lirene Jestem Eko bazuje na tym, żeby może nie od razu być zero waste, ale żeby plastik ograniczyć i żeby być less waste. I ja uważam, że to jest super, że jakby znajdujemy coraz więcej produktów na półkach, które pomagają dbać o środowisko, tak naprawdę nie wysilając się jakoś szczególnie dodatkowo. Kilkukrotnie już widziałam kosmetyki zero waste, które <laughs> zero waste wcale nie są i podoba mi się jakby cała idea Lirene, że tutaj nie ma takiego, wiecie, jakby na siłę bycia zero waste, tylko ograniczania, czyli bycia less waste. No i właśnie, jeśli chodzi o opakowania kosmetyków, to cała seria opiera się o słoiczek, do którego dokupujecie same wkłady i ja uważam, że to jest super opcja i że coraz więcej rzeczywiście tych drogeryjnych marek powinno wychodzić z takimi produktami. Mamy po prostu zwykły e, słoiczek, który musicie tak jakby kupić najpierw, ale zostaje Wam naprawdę na długi, długi czas, a do niego dokupujecie odpowiedni krem dla siebie, który jest już w takim wymiennym opakowaniu. I to mi się bardzo podoba, jakby naprawdę jestem wielką fanką, szczególnie, że jakby nawet kupując kremy czasami w szkle, to te słoiczki jakoś tam mamy je na przykład powtórnie używać, a potem lądują tak naprawdę w jakichś zmieszanych śmieciach, no i to już nie jest eko. A jeśli chodzi o śmieci i ich wyrzucanie, to to, co jeszcze mi się podoba, to to, że na wszystkich opakowaniach jest napisane, z czego są zrobione i gdzie je wyrzucić. I to jest kolejna taka bardzo ważna rzecz, która nie jest wystarczająco, moim zdaniem, wyeksponowana w normalnych takich najzwyklejszych kosmetykach. Mam tu na przykład krem, który jest w tubce, nie jest w takim jakby wymiennym słoiczku, tylko jest kremem w tubce, jest kremem pod oczy i zaraz też w łazience Wam pokażę, jak go używam, ale zanim do samego kremu przejdziemy, to to, co mi się bardzo spodobało i przykuło od razu moją uwagę, to to, że właśnie na tych kartonikach jest napisane, z czego na przykład jest wykonana ta tuba. I jeśli chodzi o ten konkretny krem, to jest on wykonany z trzciny cukrowej i w pełni poddaje się recyklingowi. Segreguj ją, czyli tą tubę, po zużyciu. I to jest super, bardzo mi się podoba to, że jakby coraz więcej producentów wychodzi właśnie z takimi rzeczami, żeby recyklingować, żeby używać ponownie, jakby to jest duży plus. A jeśli chodzi o same kartoniki, to one również mają tutaj napisane, z czego zostały wykonane i czy nadają się do recyklingu. Nadają jak coś.
I to jest bardzo spoko, bo nie musicie pamiętać, co znaczy każdy taki, wiecie, trójkącik z cyferkami i zastanawiać się, czy możecie wyrzucić na przykład jakąś tubę po kosmetyku do zmieszanych, czy możecie ją wyrzucić do plastikowych śmieci. Tylko właśnie jest dokładnie napisane, z czego jest i gdzie wyrzucić, czy można wyrzucić. I to jest naprawdę bardzo duży plus. Nie przedłużając, teraz przejdziemy do łazienki i mojej pielęgnacji.
Hej, jak zapowiedziałam wcześniej, w mojej pielęgnacji ostatnio pojawiło się kilka nowych produktów i dzisiaj je Wam pokażę, ale zanim do tego przejdziemy, to umyję zęby i zwiążę włosy. Użyję też balsamu myjącego do mycia twarzy. Ok, i przeszliśmy przez te, powiedzmy, takie podstawowe kroki, które u mnie bardzo się nie zmieniają ostatnio. Czasami używam innych żeli do mycia twarzy, testuję sobie nowości, ale nowości, na których dzisiaj się skupimy, to Lirene Jestem Eco. Na twarz będę nakładała krem i serum. Takie produkty oczywiście można używać jakby oddzielnie po sobie. Najpierw na przykład użyć serum olejowego, a dopiero potem kremu. Ale ja wolę to robić razem, tak się przyzwyczaiłam, więc nałożę sobie i krem, i to serum razem, wymieszam na dłoni i nałożę na twarz. No i teraz krem, który będę używała, to jest Lirene Jestem Eco, nawilżający krem na dzień i na noc. Ja używam go głównie na noc, stosowałam go również na dzień, ale nie pod y, makijaż, więc nie powiem Wam, jak się sprawdza pod makijażem, bo jednak na dzień mam krem, który muszę jeszcze zużyć i jakby zdenkować go, y, a te kremy dopiero zaczęłam stosować od jakiegoś czasu. Y, no i akurat nie mam niczego na noc, więc jest na noc i boosterem do tego kremu jest właśnie moje serum olejowe, również z tej samej serii i jest to odżywcze serum olejkowe do twarzy. No i jak widzicie, ten krem ma wkład, to znaczy krem jest wkładem, a oddzielnie kupujemy opakowanie. Ja przez chwilę nawet myślałam, czy na przykład samego takiego wkładu nie można kupić i sobie przetrzymywać, ale nie, bo ten wkład tak jakby nie ma takiej stałej nakrętki na sobie, co w sumie nie jest złe, bo wtedy jakby minimalizujemy jednak śmieci, bo nie musimy wyrzucać nic, wiecie, tak jeszcze dodatkowo z tego. Tutaj była tylko taka cienka folijka, no ale zawsze musimy kupić tutaj to opakowanie, ale ono nie jest drogie, więc jest naprawdę opłacalnie.
I jeszcze teraz na koniec użyję sobie Lirene wygładzająca odżywka na okolice oczu i ust. Ja używam jej tylko pod oczy. Na ustach, szczerze mówiąc, jakby jeszcze nie używałam, nie testowałam, nawet jakby nie, nie myślałam o tym. Może dzisiaj nałożę. To, co jest fajne w tym konkretnym kremie, to to, że jest opakowanie wykonane z trzciny cukrowej, przy której mamy mniej emisji C O dwa do środowiska przy tworzeniu tego opakowania w porównaniu do opakowania z plastiku takiego jakby zwykłego. To powiedzmy taka moja bardzo minimalna, podstawowa rutyna pielęgnacyjna wieczorna, czyli mycie zębów, demakijaż i potem nakładanie na siebie, chociaż powiedzmy trochę ponadpodstawowa, bo jednak używałam tego olejkowego serum, a przyznam, nie codziennie takich rzeczy używam. Jeszcze pewnie jakbym chciała jakiegoś boostera dodatkowego sobie dodać, to zrobiłabym jakąś maskę, coś w tym stylu, ale dzisiaj zostawimy cerę tak i widzimy się za chwilę.
Cała seria Jestem Eko opiera się o minimalizację zużycia surowców, które jakby zużywamy do produkcji kosmetyków, do produkcji opakowań. Zwraca również uwagę na użycie ponownie materiałów, z których już są wykonane te konkretne opakowania. A jeśli zużyjecie swoje kosmetyki, to pokażcie swoje ekodenko. Pamiętajcie, że opakowania od samych kremów, to znaczy tego słoiczka, do którego wszystko wkładacie, to jest opakowanie, które używamy w kółko i w kółko, dlatego powiedzmy jest to takie bardziej ekodenko. Pamiętajcie również, że na wszystkich produktach jest napisane, gdzie należy wyrzucić te opakowania i trzymajcie się tych zasad, żeby jednak cała ta segregacja nie poszła na marne. Lirene przygotowało dla Was challenge, do którego Was serdecznie zachęcam. Wszystkie linki i dokładne informacje będą na dole w opisie filmu. Ale pokrótce o co chodzi? Udostępniajcie materiały o tym, jak Wasza ekozmiana, jeśli chodzi o kosmetyki, może zmienić to, ile produkujecie plastiku w życiu codziennym. Na stronie Lirene możecie teraz zobaczyć taki specjalny kalkulator, który pokazuje Wam, ile gramów plastiku zużywacie mniej, jeśli na przykład kupujecie kosmetyki, które są po prostu bardziej eko. Ja sama sprawdziłam, ile mniej plastiku mogłabym zużyć, jeśli wybierałabym produkty z serii Jestem Eko. Zachęcam Was do brania udziału w konkursie i do sprawdzenia, ile mniej plastiku możecie wyprodukować, jeśli używalibyście kosmetyków bardziej eko. I jeśli użyjecie tej strony i kalkulatora, to napiszcie mi, w której grupie jesteście i ile mniej foliówek na przykład zużyjecie. Ja kosmetyki na pewno Wam jeszcze pokażę w jakimś ekodenku, jak już je zużyję. Oczywiście nie całe, bo opakowanie zostawiam sobie na kolejny jakiś krem.
A raczej zobaczycie tylko ten wkład. Ale powiem Wam jeszcze tak podsumowując, że sama inicjatywa jest naprawdę spoko i bardzo mi się podoba. I jakby to jest w ogóle coś, na czym, coś, co przykuło szczególnie moją uwagę właśnie w tych produktach. Takim oto sposobem doszliśmy do końca tego filmu. Jeśli Wam się podobał, to możecie zostawić mi lajka, możecie zasubskrybować kanał. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Na razie. Pa!